Okej, do naszych film trafił film festiwalowy polski, którym możemy pokładać nadzieję. Jako coś, wiecie, innego niż klasyczny paździerz. No, takich filmów jest więcej niż myślimy, ale chyba wszyscy tak mamy, że lubimy się koncentrować na negatywach, lubimy sobie przypominać, ach, te nasze komedie romantyczne. Tymczasem wiecie, no, polskie kino żyje. Inni ludzie. To debiut scenariuszowo-reżyserski pani Aleksandry Terpińskiej, która opowiada nam historię kilku mieszkających w Warszawie ludzi, w tym Kamila granego przez Jacka Bellera i Iwony granej przez Sonię Bohosiewicz, których losy jakoś tam się dziwnie splatają, a każdy z nich jest niezadowolony ze swojego życia. Jest to na Filmwebie wpisane jako dramat, natomiast jest to coś, co może ciężko będzie zaszufladkować, ale na pewno ma elementy jakiegoś takiego, no nie wiem, rapowego musicalu. No hej, cały film praktycznie jest przerapowany, prześpiewany, czasami bohaterowie rozmawiają, rapując, czasami nie, czasami rozmawiają normalnie, ale gdzieś tam to wszystko ogląda się troszeczkę jak teledysk. Teledysk, słowo klucz. I tak, miałem bardzo duże oczekiwania względem tego filmu, ponieważ no, na pierwszy rzut oka wygląda to jak kolejna historia o patologii z blokowisk i na pierwszy rzut oka no właśnie, no można się, można się naciąć, nie? To jest w ogóle film na podstawie powieści pani Doroty Masłowskiej, która, na podstawie której też wcześniej e, mogliście, możecie znać film Wojna polsko-ruska, więc no nie było łatwo to przełożyć na pewno, szczególnie, że mamy tutaj cały czas rap i tak dalej. I wysokie oceny w necie, wszędzie widać, po prostu na każdym kroku, więc to jest moment, w którym ja muszę powiedzieć, że się fucking zawiodłem. <laughs> Nie wiem, no po prostu ja, ja... Trzeci dzień z rzędu negatywna recenzja. Ja wiem, zaraz wszyscy napiszecie, że ja tylko marudzę. No nie no, włączcie sobie recenzję Red Rocket albo Najgorszy człowiek na świecie, albo tam filmów z zeszłego tygodnia, gdzie ze trzy cztery z rzędu to były fajne arthouse'owe e, filmy, których pewnie recenzji nie widzieliście. No nie wiem, no po prostu, no nie wiem, słuchajcie, dlatego, ale jak zawsze podkreślam, dlaczego ja w ogóle to zawsze mówię, bo chcę mieć czyste sumienie, żeby nie było, że ktoś na przykład chciał to obejrzeć, a obejrzy tylko moją recenzję, bo nie wiem, ludzie tak mają, że się sugerują jakimś jednym człowiekiem, jedną recenzją, jednym kurwa nagłówkiem artykułu. Nie róbcie tego, zbierajcie informacje zawsze od różnych osób i wyrabiajcie sobie własną opinię najlepiej, szczególnie jeśli chodzi o kino, starczy do niego pójść. Ale żeby mieć czyste sumienie, to mówię, sprawdźcie ten film sami, mi totalnie nie podszedł i już tłumaczę dlaczego. No jak już powiedziałem, słowo klucz to jest teledysk, to znaczy, muszę powiedzieć, że samo to, że cały czas bohaterowie właśnie chodzą i rapują i mamy dużo takich elementów, które no są jak trochę z jakiegoś musicalu, gdzie, nie wiem, nasz bohater jest w tramwaju i w tym tramwaju wszyscy, czy w autobusie i wszyscy nagle coś tam mu podrapowują po, po jednym zdaniu i wiecie, no rzeczywistość tutaj jest po prostu załamywana na rzecz takiego jakiegoś teledyskowej takiej jakiejś narracji, gdzie nasz bohater nam się uzewnętrznia, a ten świat też jakoś z nim oddziaływuje, gdzieś tam się za tym wszystkim kręci grany przez Fabijańskiego Jezus z blokowisk, który Tak sobie tam też podrapowuje i gdzieś tam biernie, powiedzmy, obserwuję tą historię i muszę powiedzieć, że tak jak teraz o tym mówię, to to wszystko było fajne. Ja muszę powiedzieć, że mi się to w ogóle, sam koncept, nie? Samo założenie, jestem jak najbardziej na tak. Fabijański mi się w ogóle bardzo podobał w tej roli, muszę powiedzieć. I sam pomysł jakiegoś takiego użycia rapu, hip-hopu jako elementu narracyjnego, gdzie bohater nam się chodzi, uzewnętrznia i, i tak dalej, no to brzmi dla mnie bardzo spoko i reżysersko, szczególnie w debiucie, uważam, że to wszystko, te wszystkie sekwencje wyszły nieźle, że ten film ewidentnie nie chce być nazwa- nazwany musicalem. Po każdej takiej scence przerapowanej wchodzimy w jakieś normalne rozmowy, tak delikatnie tylko czasami wsadza nogę jak do jeziora, tak wiecie, paluszkami tylko i na zasadzie tam bohaterowie rozmawiają normalnie, ale coś sobie zrymują. Nie ma takiego klasycznego musicalowego, że co chwilę po prostu wchodzimy i jeb, jest scena i wszyscy tańczą, śpiewają. Nie, broń Boże, także mówię, tutaj ten film ewidentnie nie chce być zaszufladkowany, natomiast te wszystkie elementy muzyczne i, i ogólnie jestem na tak. Czemu by nie? Jest to oryginalne, jest to kreatywne, jest to ciekawe. Ale... <laughs> Bo to są wszystkie moje pozytywy o tym filmie. No powiedzmy, że aktorzy też, jakby żadnego z aktorów się nie czepiam, tak? Jeśli mam problem z bohaterami, to z, jakby z tym, co mieli napisane, a nie z aktorstwem. Także to są pozytywy. Aktorzy i ogólnie koncept i pewne elementy reżyserii tych scen. Natomiast cały film jest oparty i tutaj tu jest mój problem, ponieważ szczególnie po wyjściu z kina czytałem recenzję, gdzie musiałem po prostu się dowiedzieć właśnie, dobra, to co wam się tak podobało wszystkim? Ewidentnie ja jestem w mniejszości, więc chętnie się dowiem. Też śmiało piszcie w komentarzach, co wam się podobało, żeby lepiej mi to pomóc zrozumieć. Natomiast każdy tam recenzent, praktycznie co tam, nie wiem, z pięć recenzji w necie polskich przeczytałem, każdy używa takich górnolotnych słów, że to jest jakiś odważny film, mówiący o jakichś problemach, tu, jakieś takie... Jest, każda recenzja pokazywała, że to jest taki wręcz pełen patosu, pełne patosu podejście do tego filmu i tego, o czym i jak on mówi. Tak jakby on był jakiś odkrywczy, odważny, kontrowersyjny. Ja sobie tak myślę, w którym kurwa miejscu mamy... Bo i tu jest mój problem. Problem jest z tą historią, z tymi bohaterami. To są godzina czterdzieści sześć jest napisane na Filmwebie, ale to jest tak ponad półtorej godziny rozciągniętego z dziesięciu minut na półtorej godziny rapowego teledysku, gdzie bohaterowie są nudni. I tak, film i bohaterowie dotykają głębokich tematów odnajdywania się w rzeczywistości. Mamy tutaj warszawskie blokowiska i każda z tych osób jest nieszczęśliwa. Sonia Bohosiewicz gra osobę e, na zasadzie taką bogatą mężatkę z dzieckiem, chociaż wszystko na kredyt, ale taka, wiecie, na zasadzie bo- bogata warszawianka, która jest nieszczęśliwa i zaczyna zdradzać męża, zresztą mąż zdradza ją w tym czasie i jest jakiś tam mini komentarz do, wiecie, że tam wszyscy tylko w Instagram i coś. Z drugiej strony nasz główny bohater, ten wannabe raper, który cały czas chodzi i rapuje, to jest takie klasyczne dziecko, taki millennials wychowany w latach dziewięćdziesiątych na blokowiskach, gdzie też bieda w domu cały czas, tam młodsza siostra, matka i na zasadzie alkohol, narkotyki, prostytucja. No, w większości tego nie widzimy, albo nie jest to... Właśnie spodziewałem się kontrowersji, jak w każdej tej recenzji, kontrowersyjne, co tu jest kurwa kontrowersyjne? To Patryk Vega, więc bardziej kontrowersyjny jest w każdym swoim filmie, ja nie wiem, no niestety muszę go oglądać. Znaczy w sensie kontrowersyjny, no że wiecie, że wrzuca wam pedofilię i tak dalej, to ten film to jest taki e, zwykły teledysk rapowy, więcej gada o bardziej kontrowersyjnych rzeczach, nie? I ten główny bohater i ta bohaterka też, oni są nudni, płascy, w ogóle nieoryginalni i mówię, ich bohaterowie, ich wątki dotykają głębokich tematów dotyczących egzystencji, miłości, związków, sensu życia, rozwoju kurwa Warszawy i, i tego, że jakieś tam blokowiska, takich wielkich tematów. Ale to są głębokie tematy poruszone w płytki sposób. Ja nie wiem, na czym ma polegać sukces tego filmu, że ja przez, przez półtorej godziny nic się w tych bohaterach nie rozwija, nie zmienia, nic ciekawego na naszych oczach nie dzieje. Po prostu mamy nieszczęśliwą w związku kobietę, która zdradza męża, męża w takiej samej sytuacji, który zdradza żonę i naszego wannabe rapera z blokowisk, który w ogóle... Dla mnie to jest niesamowite, że z jakiegoś powodu film się dzieje współcześnie, tak mi się wydaje, smartfony i tak dalej, no to się dzieje współcześnie, ale mamy jakiś taki rom- romantyczny mit lat dziewięćdziesiątych i to jest jedno z tych takich właśnie klasycznych, wiecie, wszędzie na każdym rogu dresiarze i ta Warszawa taka brudna, takie blokowiska i tak dalej. Słuchajcie, ja w ogóle wie, wiele miejsc było kręconych, w których ja bywam na co dzień, więc fajnie może to zobaczyć na dużym ekranie, że ten autobus, którym ja jeżdżę na rogu tej i tej ulicy, którą ja znam i wysiada i schodzi schodkami, ja mówię, wiem gdzie to jest. Wszystko fajnie, ale to, co ten film portretuje, to jest Warszawa sprzed dwudziestu lat. Tak, na każdym osiedlu były dresiarze i tak, te takie pokolenie tych tam, co się urodzili w latach osiemdziesiątych, czy tak jak ja w dziewięćdziesiątych i wychowywali się w jakiejś tam pseudobiedzie i na zasadzie na dzielni w dresach się kręcili w Warszawie, te zawsze elki pokazywali. E, tak, no generalnie patologia była wszędzie. I jakiś taki mit tego właśnie takiego, co on chciałby się wybić, ale nie może, on tutaj chce być raperem i tak dalej. Coś takiego istniało, ale to jest przeszłość. Ja, ja, <laughs> ja tego już nie widzę. Ja nie widziałem dresa od lat. Tak zupełnie serio. Nie mówię, nie mówię, że ich nie ma, nie mówię, że nie ma jakichś tam miejscówek, ale kiedyś widziałem u siebie pod blokiem, pod każdym innym blokiem, na każdej dzielnicy, gdzie bywałem codziennie, a teraz nie widziałem od lat, więc ten, to jest jakaś... I, <laughs> dobra, to, że to może jest jakaś wersja świata, której, którą ja widzę inaczej, że ten świat tak nie wygląda, to jest jedno, nie? Okej, to jest film, no nie musi, to nie jest dokument o Warszawie, tak? Ale chodzi mi o to, że ja tego nie lubię. Ja nie wiem, co, dlaczego ja po raz pięćdziesiąty w kinie polskim oglądam, co, i to jest coś, co tak w tych, ci ludzie wszyscy mówią w necie, że takie to miało być oryginalne, podczas gdy to jest pięćdziesiąty raz po prostu ten kurna z blokowisk, co się nie może wyrwać. Ja mówię, to jest, to jest nudne. I oczywiście jak oglądamy filmy yy, z lat, nie wiem, których dzieją się w latach dziewięćdziesiątych, opowiadają nam historię jakiegoś rapera, coś wtedy wychowywał, albo tam kogoś, albo coś, no są jakby okej, nie? To wtedy ten setting i wtedy to, że oglądamy bohatera, którego to było życie po prostu, ma to sens. No ale tutaj mamy fikcyjne postaci i ja, ja nie wiem, czemu ja mam... Czemu? <laughs> Po co? To było nudne, to było odtwórcze, to był po prostu odgrzewany kotlet, jeśli chodzi o bohatera.
Ci bohaterowie dodatkowo, tak jak mówię, oni są płytcy. Oni chodzą i rapują, mamy zabawę formą, ale jeśli chodzi o samą treść, to o czym on rapuje? Że, że, że chodzi po ulicy i nie może odnaleźć szczęścia w życiu? Ja, znaczy ja nie wiem, dla mnie to po prostu, wiecie, jak mi się to oglądało? Ja lubię rap, ja lubię hip-hop. Ale jeśli chodzi o polski rap i klasyczny jakiś tam, że siedzą na ławce i coś rapują, <laughs> w ogóle mnie to nigdy nie interesowało. Może to jest kwestia, nie? I bardzo niewiele jest polskich, nawet nie raperów, tylko utworów jakichś pojedynczych, które ja lubię rzeczywiście słuchać. I ten film to jest dla mnie takie wykorzystanie rapu w taki klasyczny właśnie, może brzmi jak taki okej boomer, ale to właśnie jest to coś, co mi się kojarzy z takim patolem, co se rapuje o byciu patolem i że jest nieszczęśliwy. I takie nie ma tu ani niczego głębiej, nie ma żadnych odkryć, nie ma żadnych prób wyrwania się z tego, on po prostu cały czas chodzi i se narzeka i, i dealuje i ten, tam bzyka jedną panienkę, bzyka drugą panienkę, tam panienka jest nieszczęśliwa, więc bzyka jego, takie inni ludzie. To jest dla mnie fascynujące właśnie, że tak wszystkim to się podoba, bo jakbym nie znał żadnych opinii, nie widział średnich i tak dalej, po prostu obejrzał ten film, to bym sobie pomyślał, że to jest film, który chce, nie wiem, ma, ma zamiar podniecać trzynastolatków, którzy widzą dziewiętnastolatka i myślą, o, ale gangster na, na, na dzielni, nie? Takie, nie wiem, może ja już stary naprawdę jestem, okej, boomer. Także dla mnie tak, absolutnie nudni, odtwórczy bohaterowie, płytko poprowadzeni i jeszcze dodatkowo większość tych scenek, większość jakichś kontrowersyjnych momentów dotyczących, nie wiem, ciała, jakiegoś body shamingu, jakiegoś tam, nie wiem, narkotyków, zdrad. To wszystko jest takie na pograniczu dla mnie poziomu wegi, gdzie po prostu, nie wiem, mamy jakieś teksty z memów typu ten mąż jedzie z tą z córką, córka go ewidentnie nie, nie lubi i coś, coś mówi, że ma zaburzenia, że musi iść na psychoterapię, a on mówi, nie, że ma anoreksję czy coś, zaburzenia odżywiania, a on psychoterapię. Idź, zjedz frytki, będzie dobrze, tam ja i tam psychoterapię. Jakieś takie, jakieś takie memiczne... Jest taki, ten film bywa tak wulgarno-prymitywny, specjalnie to tak, ja rozumiem, że on chce w ten sposób wyśmiać pewne zachowania i teksty, ale to jest takie strasznie mało subtelne i wręcz takie, wiecie, jakby ktoś wyjął teksty z memów, nie? Zresztą siedziałem w kinie, bo tam pięć osób na krzyż i ze dwa razy były takie, po prostu usłyszałem taki czerstwy tekst, który sobie pomyślałem, że to jest jak taki dowcip takiego wujka na imprezie pijanego, nie? Takiego klasycznego pijanego Janusza i tak, tak słyszałem tam wymianę zdań z puentą i tak yy, i słyszę z sali śmiech takiego mniej więcej faceta po czterdziestce, który mało się nie udławił, tak go to rozśmieszyło, także tak <laughs> także nie wiem, no. Bohaterowie, ich relacje, ich problemy, wszystko to tak, taka pustka dla mnie. Także śmiało wytłumaczcie mi, dlaczego tak, nie wiem, ma takie dobre średnie, ja bym ją chętnie zaniżył. Także tak, koncept spoko, tak jak mówię, aktorzy, te główne role, jak najbardziej też okej, tu wszyscy się starają jak mogą, ale to jest po prostu jedna wielka pustka i przerost formy nad treścią. Dla mnie zostanie ode mnie trzy na dziesięć i jakby Reżyseria była okej jako debiut, więc tutaj muszę powiedzieć, że wiecie, że tak ogólnie to ja bym dał, dam szansę tej reżyserce na pewno, jakby w sensie pomysł ciekawy, dużo wrzuconej kreatywności w formę, to jak ten film wygląda, ale ja nie wiem, czemu miałaby mnie interesować historia nudnych, nierozwijających się ludzi, utopionych w problemach e, takich jakichś wy, wyimaginowanych albo odnoszących się do jakiejś romantycznej wizji blokowisk lat dziewięćdziesiątych. Albo, no nie, albo nie wiem, no z drugiej strony ten wątek tej bogatej kobiety, która żyjącej na kredyt, która zdradza męża, takie nic tam o związku, o ludziach, o rodzinie, nic głębszego nie ma. Po prostu nic. Poza tym, że, że się zdradzają, bo się, bo nie wiem, bo już się sobą znudzili, czy to nawet nie wiem co tak naprawdę, bo film nie, tego nie, nie rozpatruje. To jest tak płytkie, ja nie wiem, to jest jeden z najpłytszych filmów tego typu, jaki w życiu widziałem, więc ja, ja nie rozumiem tych ocen. Wie, wiecie, ta recenzja jest z takiego punktu widzenia, że ja nie rozumiem tych ocen, no bo po prostu muszę się odnieść do średniej tego, co ludzie myślą. I też mu- muszę powiedzieć, idźcie wszyscy, zobaczcie, jak ktoś by się wahał czy coś, to sprawdźcie sami, bo bez wątpienia, no jestem tu w mniejszości, nie? I tak jak mówiłem, czekam na wasze opinie, e, czy oglądaliście, czy wam się podobało, dlaczego wam się podobało, śmiało napiszcie. Jeśli myślicie, że czegoś tutaj nie zrozumiałem, też wytłumaczcie. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.